Ale nie wiem, czy już to puszczamy, czy nie puszczamy, tak
Nie, nie.
Dzień dobry Państwu. Otwieram 11. sesję Rady Gminy w Klimontowie. Serdecznie witam wszystkie panie i panów radnych. Witam wójta gminy Klimontów, pana Marka Godziewskiego. Witam jego zastępcę, pana Edwarda Przytułę. Witam panią skarbnik, panią Annę Sobolewską. Witam panią inspektor, panią Irenę Lipiec. Witam pana obsługi technicznej. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że mamy kworum i możemy podejmować uchwały. Przeczytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie jej ważności. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad sesji. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty, wręczenie nowo wybranej radnej zaświadczenia o wyborze. Punkt piąty, złożenie ślubowania przez nowo wybraną radną. Punkt szósty, zmiany w budżecie gminy na 2019 rok. Punkt siódmy, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Klimontów na lata 2019-2033. Punkt ósmy, wprowadzenie zmian w składach osobowych stałych komisji Rady. Punkt dziewiąty, ustalenie stawki opłaty za korzystanie z przystanków komunikacyjnych usytuowanych w pasie dróg publicznych znajdujących się na terenie gminy Klimontów. I punkt 10, zakończenie sesji. Czy są jakieś uwagi lub inne propozycje co do porządku obrad? Nie widzę, także poddaję porządek obrad pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Wszyscy za. Także dziękuję. Porządek obrad został przyjęty. Następnym punktem mamy przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Myślę, że Państwo radni zapoznali się z protokołem z poprzedniej sesji. Czy są jakieś uwagi do protokołu? Nie widzę, czyli poddajemy pod głosowanie. Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Także przechodzimy do następnego punktu, punktu czwartego. Wszyscy wiemy, że odbyły się nowe wybory w okręgu Byszów-Przybysławice, ponieważ sąd podważył tamto głosowanie, właściwie odbyło się tylko głosowanie. I mamy nową panią radną, właściwie nową, starą, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, panią radną, pani Alino Halino, bardzo serdecznie gratuluję wyboru. No i teraz proszę pana wójta o wręczenie pani radnej zaświadczenia o wyborze.
Pani Halinko, w imieniu przewodniczącego Gminnej Komisji Wyborczej w Klimontowie Pana Dariusza Sochy chciałem wręczyć zaświadczenie na podstawie artykułu 449 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku, Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw z 2019, pozycja 684. Gminna Komisja Wyborcza w Klimontowie stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia 28 lipca 2019 roku, pani Ali Jamr Halina Władysława wybrana została radną gminy Klimontów. Bardzo miło mi jest pani radnej wręczyć to zaświadczenie.
Mi również, panie wójcie.
Bardzo gratuluję tego wspaniałego wyniku. Życzę tutaj wspaniałej współpracy z Radą.
Mi również.
Kolejny raz życzę.
Tak.
No i z Urzędem Gminy, z nami, żeby się ta współpraca układała pozytywnie, z mieszkańcami. Wszystkiego, wszystkiego dobrego na te kolejne kilka lat wspólnej pracy.
Dziękuję ślicznie, panie wójcie. Dziękuję ślicznie. Dziękuję, panie wójcie. Chciałam podziękować wszystkim, bo to jest nasza wspólna zasługa, ciężka praca. Dziękuję panom wójtom, że mnie wspierali w moich pracach, w moim obwodzie. Dziękuję wszystkim i do tej pory ta praca była, współpraca owocna i myślę, że tak dalej będzie. Dziękuję wszystkim za wsparcie i cieszę się bardzo, że będziemy razem współpracować. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. Gratuluję też panu. I mamy następny punkt. Mamy tutaj już wręczenie. Pan wójt dokonał wręczenia pani radnej zaświadczenia, ale następnym, żeby pani Halina mogła już na tej sesji brać udział w głosowaniu, musi złożyć ślubowanie. Ja postaram się przeczytać rotę ślubowania. Ślubowanie odbywa się w ten sposób, że odczytam rotę ślubowania i pani wypowie słowo ślubuję lub ślubowanie może być złożone z dodaniem słowa tak mi dopomóż Bóg. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Także pani Halino, jest pani już powtórnie znowu nową radną.
Dziękuję się bardzo cieszę.
Złożyła pani w tej kadencji drugie ślubowanie, także jest pani taka, można powiedzieć, podwójną radną.
Dziękuję.
Następny punkt mamy zmiany w budżecie gminy na 2019 rok. Wiem, że tutaj odbyły się komisje. Komisja budżetowa i komisja rolna obradowały nad zmianami w budżecie. I zapytam tylko przewodniczącego komisji budżetowej, czy były jakieś uwagi.
Nie było uwag, komisja pozytywnie zaopiniowała przedstawione przez panią skarbnik zmiany.
Dziękuję. Komisja rolna.
No tak samo pozytywnie po wyjaśnieniu pani skarbnik. Wszyscy jednogłośnie pozytywnie popieramy.
Także przechodzę do głosowania, czytania uchwały. Uchwała nr 11 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 2 sierpnia 2019 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Paragraf pierwszy. Po podstawie prawnej Rada Gminy w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 4 przez 27 przez 18 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 28 grudnia 2018 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Klimontów na 2019 rok wprowadza się zmiany w ten sposób, że punkt pierwszy. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetowych na 2019 rok w brzmieniu jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetowych na 2019 rok w brzmieniu jak w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do podniesienia w 2019 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. Zadania inwestycyjne roczne w brzmieniu jak w załączniku nr 4 do niniejszej uchwały. Punkt piąty. Wydatki na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej oraz innych źródeł zagranicznych niepodlegających zwrotowi na 2019 rok w brzmieniu jak w załączniku nr 5 do niniejszej uchwały.
Naszej Radzie 5 15 tysięcy to kształtu zarządzeń przedsiębiorstw
Punkt szósty. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w 2019 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 6 do niniejszej uchwały. Punkt siódmy. Dotacje podmiotowe w 2019 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 7 do niniejszej uchwały. Punkt ósmy. Dotacje celowe w 2019 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 8 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jeszcze jakieś uwagi albo coś? Pan wójt, tak?
Tak, Państwo radni, jeszcze tu tak w ostatniej chwili mamy załącznik numer 8 do uchwały, do budżetu. Chodzi mi o ten załącznik dotacje celowe w 2019 roku, pozycja numer 20. I tam mieliście, proszę Państwa, dofinansowanie, punkt jest 20, dofinansowanie remontu strażnicy, dach oraz remont garażu remizy. Było, macie w dokumentach 17 tysięcy, a powinno być 18 tysięcy. Prosiłbym, żeby tą sumę jeszcze tutaj, tą pozycję zmienić i sumę ogółem na 918 658 zł.
Ja jeszcze tylko dodam, że w załączniku numer 2, załączniku wydatkowym też będzie zmiana, tam w 754 12, gdzie jest paragraf 4300, tam było zwiększenie o 3000, będzie zwiększenie o 2000, natomiast paragraf 282, ten dotacyjny, będzie zwiększenie o 21 tysięcy. W związku z tą zmianą, o której wspomniał pan wójt.
Czyli takie niewielkie przesunięcie. Dziękuję. Także przechodzimy do głosowania. Będę czytał nazwiska wszystkich radnych. Każdy wypowie się, czy jest za, przeciw, czy wstrzymał się. Pani Halina Ali Amer.
Jestem za.
Pan Marek Bargiel.
Jestem za.
Pan Gustaw Borycki.
Jestem za.
Pan Andrzej Ciach.
Jestem za.
Pan Jerzy Cukrowski.
Jestem za.
Pani Mieczysława Krasowska.
Jestem za.
Pan Mirosław Kwapiński.
Jestem za.
Pan Piotr Lipiec.
Jestem za.
Pan Grzegorz Mucha.
Jestem za.
Pan Jan Rębacz.
Jestem za.
Robert Orłowski, jestem za. Także wszyscy są za. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu siódmego. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy na lata 2019-2033. Przeczytam. Czy tutaj są jakieś uwagi? Przeczytam sobie, przeczytam uchwałę. Uchwała numer 11 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 2 sierpnia 2019 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Klimontów na lata 2019-2033. Po podstawie prawnej Rada Gminy w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 4 przez 26 przez 18 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 28 grudnia 2018 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Klimontów na lata 2019-2033 wprowadza się zmiany w ten sposób, że punkt pierwszy. Wieloletnia prognoza finansowa na lata 2019-2033 stanowi załącznik nr 1 do uchwały nr 4 przez 26 przez 18 otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wykaz wieloletnich przedsięwzięć stanowiących załącznik nr 2 do uchwały nr 4 przez 26 przez 18 otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2033 stanowiące załącznik nr 3 do uchwały nr 4 przez 26 przez 18 otrzymują brzmienie jak załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Komisje obradowały, tak, panie przewodniczący budżetowej komisji, pan rolnej
Pozytywnie.
Też pozytywnie.
przewodniczący też pozytywnie.
Także tu chyba ktoś ma jakieś uwagi? Nie widzę. Czyli przechodzimy do głosowania. Każdy z radnych wypowie się, czy jest za, czy przeciw, czy wstrzymał się. Pani Halina Ali-Amer.
Jestem za.
Pan Marek Bargiel.
Jestem za.
Pan Gustaw Borycki.
Jestem za.
Pan Andrzej Ciach.
Jestem za.
Pan Jerzy Cukrowski.
Jestem za.
Pani Mieczysława Krasowska.
Jestem za.
Pan Mirosław Papiński.
Jestem za.
Pan Piotr Lipiec.
Jestem za.
Pan Grzegorz Mucha.
Jestem za.
Pan Jan Rębacz.
Jestem za.
Robert Orłowski, jestem za. Także uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej została podjęta. Przechodzimy do następnego punktu naszych obrad. Wprowadzenie zmian w składach osobowych stałych komisji Rady. Czyli jak wiemy, odbyło się ponowne głosowanie. I pani Halina Amer ponownie została wybrana na radną gminy Klimontów. Przed paroma minutami złożyła ślubowanie. I pani Halina była w komisji rewizyjnej i w Komisji Rolnictwa i Rozwoju Gospodarczego, która była tam w składzie sześcioosobowym. Czyli myślę, że dalej będzie pani w tych komisjach współpracować. Była omawiana ta sprawa na komisjach? Tutaj panie przewodniczący, były jakieś uwagi?
Tak, tak. Tak, była omawiana. No nie głosowaliśmy tego, panie przewodniczący, ale ogólnie wszyscy są zdania, że powinno zostać tak, jak było poprzednio, przed unieważnieniem tamtego.
Tak jakby. Dziękuję, pan przewodniczący.
Rolna tak samo.
Ja też tak myślę, że powinno być tak, jak było to wcześniej. I przechodzimy do podjęcia uchwały. Przeczytam tą uchwałę. Uchwała nr 11 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 2 sierpnia 2019 rok w sprawie zmian w składach osobowych stałych komisji Rady. Po podstawie prawnej Rada Gminy w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W związku z wygaśnięciem mandatu radnej Haliny Ali-Amer dokonuje się zmian w składach osobowych następujących komisji: Komisja Rewizyjna oraz Komisji Rolnictwa i Rozwoju Gospodarczego. Paragraf drugi. Powołuje się radną Halinę Ali-Amer w skład Komisji Rewizyjnej oraz w skład Komisji Rolnictwa i Rozwoju Gospodarczego. Paragraf 3. W uchwale nr 2 przez 3 przez 18 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 21 listopada 2018 rok w sprawie powołania stałych Komisji Rady Gminy w Klimontowie. Paragraf 1 ustęp 4 otrzymuje brzmienie. Paragraf 1. Powołuje się stałe Komisji Rady Gminy w Klimontowie w składzie osobowym i liczbowym jak niżej. Punkt pierwszy. Komisja rewizyjna w składzie pięcioosobowym. Jan Rębacz, Jerzy Cukrowski, Rafał Król, Halina Ali-Amer, Gustaw Borycki.
Punkt czwarty. Komisja Rolnictwa i Rozwoju Gospodarczego w składzie sześcioosobowym. Gustaw Borycki, przewodniczący, Alicja Berbeś, Piotr Lipiec, Halina Ali-Amer, Andrzej Ciach, Grzegorz Gwizdoń. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. No jeszcze tu nie zapytałem pani Haliny, czy wyraża zgodę na pracę w tych komisjach.
Tak, wyrażam zgodę.
No myślę, że tak. Także dziękuję i przechodzimy do głosowania. Każdy z radnych wypowie się, czy jest za, czy przeciw, czy wstrzymał się od głosu. Pani Halina Ali-Amer, Marek Bargiel,
Jestem za.
Jestem za.
Gustaw Borycki, Andrzej Ciach,
Jestem za.
Jestem za.
Jerzy Cukrowski, Mieczysława Krasowska,
Jestem za.
Jestem za.
Mirosław Kwapiński, Piotr Lipiec, Grzegorz Mucha,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
Jan Rębacz, Robert Orłowski, jestem za.
Jestem za.
Także uchwała została podjęta. I przechodzimy do...
Może jeszcze ja słowo.
Proszę bardzo, panie przewodniczący.
Bo tutaj przewodniczący przeczytał, że jest w naszej komisji, ale ona jest zastępcą przewodniczącego, a to nie jest dokumentowane.
Nie jest. To my chyba dopiero wybieramy.
Żeby było napisane zastępca przewodniczącego.
Panie przewodniczący, teraz na posiedzeniu komisji trzeba
Na posiedzeniu Komisji Rolnej.
Komisja się procedura.
poddać pod głosowanie tylko, także...
Aha, dopiero my sobie, jak będzie komisja rolna, to ja
Tak, tak. Pani Halina teraz tylko weszła w skład komisji, a na komisji wy sobie ustalicie już.
tylko w składzie, rozumiem. Dziękuję.
Dobrze, także przechodzimy do następnej uchwały, do punktu 9, czyli ustalenie stawki opłaty za korzystanie z przystanków komunikacyjnych usytuowanych w pasie dróg publicznych znajdujących się na terenie gminy Klimontów. Komisje omawiały te sprawy, prawda?
Tak, tak.
Tak.
Komisja budżetu,
Komisja Budżetu jednogłośnie za.
Komisja rolna.
I rolna tak samo jednogłośnie.
Dziękuję. Przeczytam treść uchwały. Uchwała nr 11 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 2 sierpnia 2019 rok w sprawie ustalenia stawki opłat za korzystanie z przystanków komunikacyjnych usytuowanych w pasie dróg publicznych znajdujących się na terenie gminy Klimontów. Po podstawie prawnej Rada Gminy w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się stawkę opłat za korzystanie z przystanków komunikacyjnych, którym właścicielem lub zarządzającym jest gmina Klimontów w wysokości. Podpunkt pierwszy. 0,04 zł za jedno zatrzymanie na przystanku komunikacyjnym dla pojazdów samochodowych z liczbą miejsc siedzących poza miejscem kierowcy mniejszym niż 22 miejsca. Punkt drugi. 0,05 zł za jedno zatrzymanie na przystanku komunikacyjnym dla pojazdów samochodowych z liczbą miejsc siedzących poza miejscem dla kierowcy równą lub większą niż 22 miejsca.
Paragraf 2. Traci moc uchwała nr 14 przez 124 przez 12 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 28 marca 2012 roku w sprawie ustalenia stawki opłat za korzystanie z przystanków komunikacyjnych usytuowanych w pasie dróg publicznych znajdujących się na terenie gminy Klimontów. Dziennik Urzędowy Województwa Świętokrzyskiego, zmiany w 2012 roku, pozycja 1489. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Przechodzimy do głosowania nad tą uchwałą. Każdy z radnych wypowie się, czy jest za, przeciw, czy wstrzymał się. Pani Halina Ali Amer.
Jestem za.
Marek Bargiel.
Jestem za.
Gustaw Borycki.
Jestem za.
Andrzej Ciach.
Jestem za.
Jerzy Cukrowski.
Jestem za.
Mieczysława Krasowska.
Jestem za.
Mirosław Kwapiński.
Jestem za.
Piotr Lipiec.
Jestem za.
Grzegorz Mucha.
Jestem za.
Jan Rębacz.
Jestem za.
Robert Orłowski. Jestem za. Także sprawnie przebiegło nam to głosowanie i doszliśmy do ostatniego, 10. punktu, czyli zakończenie sesji. Czyli zamykam 11. sesję Rady Gminy w Klimontowie. Dziękuję Państwu za przybycie i za uwagę. Dziękuję.